Huggy wuggy, Huggy, ej, ej, Huggy, Huggy wuggy, Huggy, ej, ej, Huggy, Huggy wuggy, Huggy, ej, ej, Huggy, Huggy wuggy. Uciekam wentami, goni Huggy Wuggy, zaprasza nas wszystkich do strasznej zabawy. Niby to pluszak, a jest zmutowany, gęsta atmosfera dziś wisi nad nami. Pracownik fabryki nie ucieknie drzwiami, dzisiejszy dzień nie będzie łaskawy. Huggy cię goni, bo chce coś do szamy, ma trzy metry wzrostu i straszy cię kłami. Niebieski stwór, chce mieć kolację i kusi dziś graczy ciepłym przytulasem. Niebieski stwór z fabryki zabawek, chce przytulasa, ale nie daj się. Niebieski stwór, chce mieć kolację i kusi dziś graczy ciepłym przytulasem. Niebieski stwór z fabryki zabawek, chce przytulasa, ale nie daj się. Uciekam wentami, goni Huggy Wuggy, zaprasza nas wszystkich do strasznej zabawy. Niby to pluszak, a jest zmutowany, gęsta atmosfera dziś wisi nad nami. Uciekam wentami, goni Huggy Wuggy, zaprasza nas wszystkich do strasznej zabawy. Niby to pluszak, a jest zmutowany, gęsta atmosfera dziś wisi nad nami. Huggy, ej, ej, Huggy, Huggy Wuggy, Huggy, ej, ej, Huggy, Huggy Wuggy, Huggy, ej, ej, Huggy, Huggy Wuggy, Huggy, ej, ej, Huggy, Huggy Wuggy. Huggy Wuggy, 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 Huggy Wuggy. Wszędzie zabawki, różne maskotki, sam się zastanawiam, co będzie z Poppy. Goni mnie Huggy, gdzie jest wskazówka? Trochę się boję, to nie jest wymówka. Kasety wideo, kolejne za... Wuggy, Huggy, Huggy Wuggy, Huggy Wuggy, Huggy Wuggy.
Mm, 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 mm. Mm, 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 mm.